Cześć kochani, witam Was w nowym filmiku, ponieważ kręcę dla Was dzisiaj pierwsze wrażenie nowego podkładu, które pewnie za chwilę Wam e, pokażę. Pomyślałam, że zbiorę po prostu teraz tutaj w tym kolejnym filmiku, który dla Was dzisiaj mam ochotę nagrać, e, takie moje nowości kosmetyczne, kilka produktów, które sobie kupiłam tutaj dziś w Anglii, po prostu które dziś mi się tutaj nazbierały, kilka produktów, które zamówiłam sobie na stronie Minti Shop i kilka darów losu oraz naprawdę drobne rzeczy, które kupiłam w Nottingham, ponieważ wczoraj właśnie mam u Agnieszki. Pewnie już widzieliście vlog, jak nie, oczywiście podlinkuję Wam na dole. Zacznijmy może od zamówienia z Minti Shopu. Dla taka wiadomość dla dziewczyn mieszkających w Anglii. Powiem Wam, że oczywiście świetną sprawą jest możliwość płacenia po pierwsze przez PayPal i wysyłka kosztuje jedyne trzydzieści, trzydzieści złotych, chciałam powiedzieć trzydzieści funtów, jedyne trzydzieści złotych, czyli około sześć funtów na tą E, powiem Wam, ilość produktów, jeśli chodzi o wagę, którą ja zamówiłam, to jest naprawdę świetna cena, bo cena jest nieważna od jakby wagi, to jest jedna stała kwota za wysyłkę, także bardziej się opłaca zamówić już kilka rzeczy, nawet na spółkę z kimś, bo to wychodzi po prostu mega, mega e, tanio. I powiem Wam, że ja też miałam taką sytuację, że zamówiłam kilka rzeczy, zrobiłam zamówienie, widziałam, że ono było jeszcze nierealizowane, napisałam tam właśnie do sklepu, skontaktowałam się z tym biurem obsługi klienta, zapytałam się, czy mogę domówić kilka jeszcze rzeczy i będą one w tej samej cenie. Oczywiście mogłam tak zrobić, także naprawdę świetna obsługa, jestem mega zadowolona, także Wam serdecznie polecam. Pierwszym produktem, który zamówiłam, którego niestety Wam nie pokażę, bo właśnie powędrowała wczoraj do Agi, to była najnowsza paletka z Zoevy, ta taka, jak ona się nazywała? Chyba Rose Golden, czy coś takiego. Na pewno wiecie, która była z niej zadowolona, także super, bardzo się cieszę. Kolejnymi dwoma produktami, które zamówiłam sobie właśnie z Minti Shopu, są brudne pędzle, czy się były czyste, ale ich używałam, dlatego są brudne, a chciałam Wam je pokazać. Pierwszy pędzelek to jest sto dwadzieścia pięć e, Stippling Brush, czyli taki typowy e, pędzel właśnie typu Duo Fiber, naprawdę świetny, bardzo fajnie mi się nakładało nim podkład. E, Cena, nie pamiętam, chyba około czterdzieści, czterdzieści złotych. Zostawię Wam linki do tych produktów, które zamówiłam z Minti Shopu oraz pędzelek, który jest rewelacyjny do konturowania do nosa, tutaj do wszystkiego, co sobie chcecie konturować, naprawdę świetnie się sprawdzi. sto dziewięć Lux Face Paint, czyli pędzel z włosia naturalnego. Powiem Wam tak dla przykładu, że ja mam właśnie też taki ścięty ścięty pędzelek z Glam Shopu, to jest numerek, już Wam mówię, T jedenaście, ale on się nadaje jedynie do nosa, do twarzy się moim zdaniem nie nadaje w ogóle, bo on jest taki bardzo sztywny i taki, bym powiedziała, chiński. Tutaj zrobicie sobie nim na pewno takie plamy, po prostu krechy, źle aplikuję produkt, nie podoba mi się jedynie do nosa, ale tak do całej buzi, do nosa i do wszystkiego sto dziewięć, super. To był pędzel, którego mi powiedzmy brakowało, na który miałam ochotę, także super się cieszę, że trafił do mnie. Zamówiłam sobie również na stronie Minti Shopu błyszczyk, który mam teraz na ustach. To jest błyszczyk z Catrice Beautiful Lip Smoother w odcieniu zero dwadzieścia Apricot Cream. Bardzo fajny, naturalny. To jest wzorowany na tych błyszczykach z Clarins. Ma taki kolor, jak widzicie, taki brzoskwiniowo-różowy. Już go kilka razy nosiłam, jest bardzo wygodny na ustach, lekko taki słodki, nie utrzymuje się jakoś mega długo, ale tak e, na co dzień do pracy myślę, że pasuje do każdego makijażu i też ma bardzo fajne opakowanie, co mnie <laughs> też skusiło na jego zakup. E, kupiłam też również wychwalaną na e, vlogach na YouTubie kredkę z Catrice Eyebrow. Ja chciałam właśnie tą Date with Ashton, ale niestety nie było, dlatego wzięłam sobie ciemniejszą. Jest na chwilę obecną trochę za ciemna, zero trzydzieści, ale też myślę, że jest całkiem ok, za cenę dziesięć złotych. Tutaj masz taki grzybyczek do wyczesywania. Podoba mi się, na pewno będę jej używać chętnie, będę po nią sięgać. I jeszcze tutaj trzy rzeczy. Ogromne pojemności, coś co już u mnie widzieliście na kanale, czyli ogromna maska z marki Kallos, wersja Blueberry. Te maski kosztują dwanaście złotych, jest tutaj litr, ja już użyłam jej kilka razy i po prostu no nie widać zużycia do metody mycia włosów Omo rewelacja. Nie mają super składów, ale to możemy chcieć za dwanaście złotych, gdzie mamy litr produktu. Kolejna maska to jest Omega trzy i chyba makadamia, czy, czy, czy coś takiego, tak, makadamia olejek w takim pomarańczowym opakowaniu. Ta już właśnie pachnie bardziej tak olejkowo, jeszcze no, oczywiście jej nie używałam, bo, e, bo mam po prostu inną otwartą. Myślę, że opłaca się zamówić takie duże maski, już nawet dwie lub trzy na zapas, bo one mogą być otwarte chyba przez rok, czy, czy coś takiego, dwanaście miesięcy. E, także pewnie ją zużyję, też warto jakimś koleżankom może podlewać, żeby sobie popróbowały. E, I to jeszcze z algami, powiem, że to świetnie pachnie i oliwa z oliwek, to jest moja chyba ulubiona. Przepiękny zapach, taki aloesowy właśnie, aloesowo algowy, no super, super, te już nie mogę doczekać, też mają bardzo fajne opakowanie, podobają mi się, e, także jestem zadowolona. E, dalej, ostatnio będąc w Aździe, e, kupiłam sobie na zapas moje dwa e, produkty, które już kiedyś miałam, które bardzo fajnie się mnie sprawdziły. To jest marka Dolly's Mixture, e, czyli żele pod prysznic. Pierwszy to jest Red Velvet Cupcake oraz e, Blueberry Gum. E, coś takiego słodkiego. E, one są normalnie za dwa funty, teraz były na promocji za dziewięćdziesiąt siedem pensów, także super. E, kremowe, fajnie się pienią, nie jest to tak bardzo gęsta piana, bo nie są, one są takie bardziej żelowe niż kremowe, ale super. Pamiętam, że właśnie Kamila mi kiedyś taki dała chyba o zapachu, o smaku, chciałam powiedzieć o zapachu waty cukrowej i naprawdę świetny, świetny produkt. Na zapas też kupiłam Nivea Free Time, czyli mój ulubiony żel do właśnie mycia, mycia ciała. Oraz wróciłam do produktu, który też dostałam kiedyś od Kamili, który mi się rewelacyjnie sprawdził. To jest taki olejek marki Enspa Relaxing Patchouli i Ylang Ylang. Powiem Wam, że e, użyłam go chyba w zeszłym tygodniu kilka razy i nie wiem, czy to będziecie mogli zobaczyć, ale tutaj na dekolcie po prostu dostałam takiego e, wysypu Takich czerwonych e, plamek, nigdzie indziej na ciele. Jedyną rzeczą, którą właśnie zmieniłam w pielęgnacji, to był ten olejek, także używam go na resztę ciała, omijam dekolt, bo naprawdę świetna skóra jest, do tej pory jest taka mięciuśka i e, naprawdę fajna. Za dwa funty myślę, że warto go spróbować, ale nie wiem właśnie dlaczego mnie tak e, uczulił, także postaram się tak was tu e, za bardzo e, wam tego nie pokazywać. E, kupiłam również e, szampon, bo chciałam mieć coś na zmianę i tu wzięłam taki bardzo fajny szampon, który włosów nie obciąża, ponieważ wszystkie takie właśnie żelowe szampony nie obciążą Wam włosów. Jeśli macie właśnie z tym problem, że włosy są oklapnięte, to właśnie takie żelowe szampony Wam polecam. I wzięłam sobie produkt, właśnie szampon, który już kiedyś miałam z L'Oreala Elvive. To jest taki właśnie szampon nabłyszczający. Tu możecie na pewno zobaczyć taki drobinki, coś a la brokat w nim, bardzo fajny, ładnie pachnie, za niecałe dwa funty, także no super, jestem zadowolona. Z szamponu kupiłam jeszcze pierwszy raz szampon z Lusha w formie takiej kostki. O dziwo, nawet udało mi się to otworzyć. To jest chyba jakiś Brazylian coś, napiszę Wam tutaj gdzieś nazwę. Taka pomarańczowa kostka, która powiem Wam, że myślałam, że będzie mega hardkorowo tak oczyszczała, ale nie jest aż tak mega hardkorowo oczyszczająca. Znaczy się oczyszcza, ale włosy nie są aż takie, wiecie, mega tępe, ponieważ ja myję ją sam skalp, nie myję włosów na długości, bo nie chcę właśnie, żeby były takie e, piszczące, także raz na jakiś czas myślę, że będę go używała. E, cena pięć chyba pięćdziesiąt plus puszka około dwa siedemdziesiąt pięć, ale ta puszka, powiem, że się do niczego nie daje, bo jest naprawdę problemem wyciągnięcie tego szamponu, tej kostki, także myślę, że lepiej, żeby jeśli kupicie taki szampon, żeby on po prostu stał na zwykłej mydelniczce, bo z tego jest naprawdę problem wyciągnąć. Oczywiście można sobie zamoczyć, tak wiecie, pod prysznicem, pojechać tutaj na włosach, na skalpie i to później spłukać, ale kiedy już będzie to trochę zużyte, to um, ta puszka jednak nie jest zbyt praktyczna, ale byłam bardzo ciekawa właśnie produktu do mycia włosów z Lusha, dlatego go sobie kupiłam. Kupiłam również w polskiej hurtowni kosmetycznej kolejny raz opakowanie przyspieszacza do wysychania lakieru marki Misty, który świetnie się sprawdza, który bardzo fajnie dodatkowo natłuszcza tutaj te skórki, ładnie pachnie, taki olejkowy zapach, kosztuje około funt pięćdziesiąt czy coś takiego, może nawet mniej. Świetnie, już Wam kilka razy go polecałam i z tego co wiem, jest dostępny w takich mniejszych drogeriach internetowych, bo googlowałam, gdzie możecie go znaleźć. Kupiłam sobie również, nie wiem, czy Wam nie pokazywałam tego w jakimś daily vlogu, ale nie pokazywałam tego w żadnych zakupach, dlatego to pokazuję teraz. Batiste Cheeky Cherry. Um, po prostu suchy szampon, który bardzo lubię. Lubię też jego zapach, lubię jego działanie, także super, super. Skusiłam się również na nowość marki Venus. To jest taka po prostu maszynka, standardowa maszynka, do której nawet nie musimy za bardzo... Czy to są jakieś moje włosy? A, do której nawet nie musimy używać za bardzo jakichś dodatkowych e, pianek, po prostu wystarczy, e, wiecie, mieć mokre nogi i tą maszynką sobie golić. E, to jest taka właśnie w, w podręcznej formie, fajnym takim opakowaniu, które możemy wziąć ze sobą, e, o nic się nie martwić. One są teraz za pięć funtów na e, promocjach w różnych drogeriach, także myślę, że fajna taka na podróż czy coś kompaktowa. Mój oczywiście może stwierdzić, że przecież ona jest nieporęczna, bo jest taka mała. Ja mówię, no nie jest najbardziej poręczna, ale taka na wyjazdy czy coś, to myślę, że się fajnie e, sprawdzi. Już jej kilka razy używałam i daje radę. To opakowanie też mi się podoba. Także zacnie, zacnie. Co jeszcze? Co jeszcze? Kupiłam też, ale to już pewnie widzieliście właśnie w tym daily vlogu, e, lakier z Essence z tej serii Color and Go. Taki po prostu żółty. E, Jak to już słyszałam, że ten kolor jest w odcieniu sera, glutów lub budyniu, <laughs> także no nie dostał zbyt pochlebnych jakby e, słów. Powiem wam, że też średnio wygląda na paznokciach, lepiej wygląda w butelce, e, raczej nie będę zbyt często go używała. Dostałam inny żółty lakier, który jestem już podekscytowana, że mogę go, e, będę, że będę mogła go używać, bo mam ochotę właśnie na żółte e, paznokcie. Kupiłam również cielistą kredkę z Rimmela zero zero pięć Nude z serii Scandaleyes, czyli moja ulubiona kredka na linię wodną, którą też teraz mam właśnie na linii wodnej. Długo się utrzymuje, bardzo fajna, często kosztuje mniej niż cztery funty, także myślę, że warto. Część z Was również też pewnie, również też pewnie widziała najnowszy mój produkt marki Clinique, czyli Chubby Stick do konturowania na mokro, do konturowania produktem właśnie w formie takiego no sticka po prostu, e, czyli Clinique Chubby Stick Sculpting Contour, to jest odcień zero jeden, cena dziewiętnaście funtów. Robiłam Wam już e, test tego e, właśnie tego Chubby Sticka do konturowania. Bardzo mi się podoba, ma dosyć ciepłe tony, które po roztarciu są takie bardziej neutralne. Fajnie wygląda, utrzymuje się przez jakieś pięć sześć godzin, później tak po prostu się wtapia, e, blednie. Ale fajny, tylko zaporowa cena dziewiętnaście funtów za jeden przecinek sześć gram produktu. No trochę mówi na jego niekorzyść, ale jestem ciekawa, na jak długo mi wystarczy. Kupiłam też już sobie jakiś czas temu, ale Wam nie pokazywałam w żadnym filmiku, jedynie na Instagramie. Najnowszy produkt również z Clinique'a, mam ostatnio jakąś fazę na, na tego Clinique'a. Clinique Take Days Off Cleansing Oil i to jest po prostu ten sam olejek, ten sam produkt z wersji masełka, tego balsamu do demakijażu w formie olejku. Ja mam go, myślę, już około miesiąc. Używam go praktycznie codziennie rano i widzicie, jakie jest zużycie. Używam rano dwie pompki, myję nim buzię, bardzo fajnie. Buzia jest oczyszczona, odświeżona, ale nie ściągnięta przez wersję olejkową. Mniej produktów wydajemy. Powiem Wam tak, że jeśli bym miała Wam poradzić, czy lepiej kupić balsam, czy olejek, myślę, że lepiej kupić olejek, ponieważ to jest ten sam produkt, z tą samą siłą działania, oczywiście z gorącą ściereczką, bo tak sam solo to aż tak fajnie rady nie daje, jak z tą właśnie gorącą ściereczką. Jest bardziej ekonomiczny, ponieważ macie pompkę, nie wsadzacie tam paluchów, nie musicie nic odkręcać, cały czas widzicie, ile produktu jest. Bardzo ładnie moim zdaniem się prezentuje na toaletce i jest też chyba tańszy. Napiszę Wam na dole, jaka jest jego cena za dwieście mililitrów. Myślę, że ten produkt przy takim codziennym używaniu dwa razy Może wystarczy nam na sześć osiem miesięcy. Świetnie, naprawdę bardzo e, mi się fajnie sprawdza, także jeśli będziecie na wyspach Clinique i zastanawiacie się e, między właśnie masełkiem a tym po prostu olejkiem, ja Wam bardziej polecam olejek, ale balsamu dalej oczywiście używam. I też kupując ten produkt, była jakaś promocja, wtedy też kupowałam tonik, który już też na pewno już na kanale widzieliście. Była taka kosmetyczka z miniaturami, było tam kilka rzeczy, większość z nich oddałam, poszła dalej, a sobie zostawiłam taki taki właśnie żel, krem nawilżający z Clinique'a. Powiem Wam, że on jest fajny jako baza pod e, podkład. Tu jest trzydzieści mililitrów, czyli bardzo dużo, bo to jest taka pojemność praktycznie jak no pół kremu, bo kremy są pięćdziesiąt, to jest trzydzieści, także super do e, wypróbowania, już go kilka razy używałam. E, fajny, ale nie jest aż tak mocno nawilżający, także jeśli macie cerę normalną czy tłustą, to myślę, że super, jeśli suchą to nie, ale fajna jako dodatkowa jeszcze warstwa, jako baza pod podkład, bo on jest taki właśnie kremowo-żelowy. Te produkty e, czekały w misce do pokazania, także teraz Wam e, pokażę rzeczy, e, które sobie kupiłam wczoraj w Nottingham. Oczywiście byłam, byłyśmy w Macu, ponieważ, e, tak już Wam kiedyś wspominałam, e, chciałam kupić kolejny raz opakowanie Fix Plusa. Te takie produkty e, nie tylko z kolorówki zmienili jakby opakowanie, ponieważ on tutaj przychodzi teraz w takim kartoniku. Tutaj się odbijacie, moja pościel się odbija na, z ogródka. Nie wiem, czy ta para chwyci, ale e, ten kartonik sobie pokryty takim zielonym, e, brok kosmicznym brokatem. Cena to piętnaście pięćdziesiąt, czyli cena do góry nie poszła, ale zmieniły się trochę opakowania. E, już Wam pokazuję, tutaj jest właśnie stary e, Fix Plus, w takiej bardziej perłowej butelce, to jest takiej matowej. E, ta sama wysokość, ta sama pojemność. Tutaj z tyłu powiem Wam, że jest fajnie, bo jest duży, to jest po prostu cały opis e, produktu, tutaj praktycznie nic nie było. E, sto mililitrów, ten sam zapach, to samo działanie, przepięknie pachnie, taka luksusowa kropka nad i, która ściąga pudrowość z naszej cery, nie utrwala to dodatkowo e, makijażu, ale może o tym zrobię Wam osobny post albo filmik, jeśli chcecie, dajcie znać w komentarzach. W każdym bądź razie e, inne opakowanie, no inna grafika na opakowaniu, tutaj sobie możecie e, zobaczyć. E, tęskniłam za tym produktem, dlatego go kupiłam, jestem mega e, szczęśliwa, że znowu będę mogła go używać. Tak, więc jestem szczęśliwa, bo kupiłam jakiś kosmetyk, no ale e, no taka, taka prawda. E, kupiłam również e, podkład, którego dzisiaj robię też test, test na żywo, dlatego pewnie widzicie mnie w tej odsłonie po raz drugi, czyli Maybelline Dream Flawless Foundation w odcieniu e, dziesięć. Tak prezentuje się na mojej cerze. Możecie zobaczyć, sami ocenić, czy się Wam efekt podoba. E, test albo już był, albo będzie, nie wiem co wrzucę pierwszy na kanał. Cena e, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć w cenie standardowej. Widziałam też za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć na jakiejś e, promocji za dwadzieścia mililitrów.
Będzie test, albo już był, także wiecie pewnie, co o nim sądzę. I zostało mi trochę kasy, ponieważ sprzedawałam telefon. Tak jak Wam już mówiłam właśnie w filmiku z podkładem. Chciałam sobie kupić podkład z Narsa albo z Chanel. Wszystkie okazały się beznadziejne, nic mi się nie podobało, wszystkie były takie mega pudrowe i podkreślały jakąś brodę, której nie miałam. Dlatego za te pieniążki, które mi zostały, zdecydowałam się na produkt do pielęgnacji z Number siedem Youngful. Olejek taki właśnie naprawczy, który w cztery tygodnie ma sprawić, że nasza skóra będzie taka po prostu bardziej e, idealna. E, to jest najnowszy też produkt właśnie z Number siedem. Ja miałam kilka produktów z tej firmy, bardzo się u mnie fajnie sprawdzają, lubię je. E, I cena regularna to jest aż dwadzieścia trzy funty, ale prawie przy każdych zakupach e, dostajecie takie kupony e, w Bootsie, gdzie macie pięć funtów off na, na skincare, czyli na pielęgnację, oraz trzy funty off na e, produkty do makijażu. Ja już taki kupon miałam, dlatego zamiast... E, u, ale się ciemno zrobiło. Dlatego zamiast płacić dwadzieścia trzy funty zapłaciłam osiemnaście. Oczywiście dalej to jest dosyć sporo, ale używałam go już wczoraj wieczorem, dzisiaj rano i pierwsze wrażenie jest naprawdę super, mi się produkt podoba. Szklane opakowanie, również ze szklaną pipetką, olejek jest dosyć wodnisty. Ma bardzo fajny, taki delikatnie luksusowy zapach, jak produkty w spa. E, tak mi się od razu skojarzył, także no już jestem wstępnie zadowolona. Jedyne co zauważyłam, że właśnie trzeba go trzymać w, e, właśnie, żeby nie było dostępu do światła, także on tak będzie mieszkał u mnie w kartoniku, w szufladzie, e, w łazience, żeby po prostu te właściwości wszystkie e, były jak najdłużej w nim zachowane. E, pudełko puste, e, także jak widzicie w Nottingham nie zaszalałam, e, ale zaszalała za to e, Agnieszka. Tutaj jest cała kosmetyczka z naprawdę darami losu na bogato. Już Wam szybko pokazuję, co dostałam. E, e, dostałam e, taki produkt fryzjerski, to są, e, to są takie kapsułki ceramidy do włosów marki e, Matrix. Agnieszka właśnie mówiła mi, jak mam ich używać. W opakowaniu jest chyba dziesięć sztuk po dziesięć mililitrów. To są właśnie produkty, które możecie kupić, myślę, w hurtowniach fryzjerskich albo u swojego fryzjera. Na pewno dam Wam znać, jak się u mnie sprawdzają. Już nie mogę się doczekać, bo ja lubię takie właśnie fryzjerskie rzeczy do włosów. Oraz Agnieszka kupiła mi mega wielki taki nabłyszczacz, również którego używają u siebie w salonie. Indola Shine Spray Finish. Agnieszka mówiła, że używają go, jest naprawdę mega wydajny. No mi takie pojemność trzysta mililitrów to chyba na rok wystarczy. E, lubię nabłyszczacze. Agnieszka mówiła, że to jest coś, co na e, poleca i rekomenduje, dlatego cieszę się, że e, mi go zakupiła. E, I już Wam dalej pokazuję, co mi tutaj jeszcze Aga e, wsadziła. E, perfumy tutaj miała po prostu dwa razy dwa opakowania tych perfum. E, Calvin Klein Into You Hair, e, czyli te takie pomarańczowe perfumy. Tutaj jest już ich końcówka, ale Agnieszka powiedziała mi, że e, właśnie ma dwa opakowania i da mi jedno, żebym sobie e, je ponosiła. Kiedyś miałam te perfumy i mega mi się podobają. Właśnie pachną wakacjami, cytrusami, e, bardzo świeże, mega fajny zapach. Często są na promocjach nawet za dwieście mililitrów, około dwadzieścia pięć funtów można zapłacić, także są bardzo, e, bardzo tanie. Też, albo tutaj była aż sto pięćdziesiąt, świetny zapach, także cieszę się, że no super pachnie, że mogę go trochę sobie poużywać. E, Agnieszka oddała mi również perfumy z Chloe, to są te takie z zieloną e, zakrętką. Zapach, do którego muszę się przekonać. E, ona też je dostała, po prostu podała je dalej. To jest taki zapach e, nieoczywisty, e, nie jestem w stanie powiedzieć, jak on pachnie. E, na pewno to nie są jakby typowo moje jakby preferencje zapachowe, ale spróbuję się z nim polubić. Jeśli nie, oddam mamie, bo za niedługo właśnie przyjeżdża, a moja mama na pewno chętnie przygarnie. Wąchałam u Agnieszki Chloe te takie, takie buteleczce, to jest jak ala taka klatka dla ptaków, mi się tak od razu skojarzyło i tamte były boskie. No te są ok, ale właśnie muszę mieć, musiałabym mieć ochotę je nosić, tak powiem. E, dalej garść, garść, spora garść rzeczy, którą Agnieszka mi wsadziła. E, to jest taka maska nawilżająca do stóp Baby Silk Foot e, z marki Holika Holika. One są chyba dostępne na eBayu. Są takie skarpetki właśnie, które zakładamy na piętnaście dwadzieścia minut. E, także fajnie, cieszę się, że można sobie e, wypróbować. E, tutaj Agnieszka mi odlała do po Clinique'u, który właśnie sobą wzięłam taki olejek do, e, do e, demakijażu, do mycia buzi. On jest taki normalnie żółtej e, konsystencji, taki bardzo cytrusowy, pachnie jak Wibowi. Tutaj nic nie zobaczycie, bo to wyleję, napiszę Wam tutaj nazwę, co to jest, ale używałam wczoraj i fajnie się sprawdzał. Troszkę miałam wrażenie, że za dużo go dam na oczy i mi trochę jakby tak wysuszył spojówkę, ale to myślę, że z mojej winy, także fajnie tutaj mam aż piętnaście mililitrów, trzydzieści mililitrów, także na grube testowanie produktu mam. Tutaj również po opakowaniu z Clinique'a, które miałam ze sobą, Agnieszka dała mi korektor. To jest korektor, którego nazwy też nie pamiętam, napiszę Wam zawsze tutaj z boku. To jest korektor, na, który też mam właśnie dzisiaj pod oczami i powiem Wam, że bardzo ładnie wygląda w aparacie. Zlikwidował te wszystkie moje cienie, które mam. On jest taki brzoskwiniowy, to jest zamiennik tego słynnego korektora z Bobbi Brown, tego takiego brzoskwiniowego na cienie. Peach Sucker, czy coś takiego, taki właśnie azjatycki, ale bardzo mi się podoba, jak wygląda, fajnie się z nim pracowało, może Wam zrobię osobny test, jeśli macie ochotę. Dajcie oczywiście znać. Dalej dwa produkty z Gossa. Pierwszy to jest taki dwustronny tusz, gdzie mamy dwie, dwie szczoteczki, taką bardziej, chciałam tak pokazać, taką mniejszą jakby do dolnych rzęs oraz do górnych rzęs. Taka standardowa szczoteczka choinka z tej marki chyba nic nie miałam, także chętnie sprawdzę. Agnieszka stwierdziła, że cierpi na nadmiar tuszy i ma ochotę się ze mną podzielić. Oraz taki produkt rozświetlający do kącika, również coś fajnego. Ładne też opakowanie, takie E, takie metaliczno-złote, podoba mi się. E, Forever e, Eyeshadow Metallic e, i on jest w odcieniu zero dwa Beige. E, tutaj Wam może e, pokażę, to jest właśnie takie, e, taka, coś takiego jak to są te folie z Makeup Revolution, bardzo ładnie światło odbija, także super. E, my obydwie lubimy takie właśnie produkty e, rozświetlające. Nie wiem, jaka była cena, bo tak jak Wam mówię, e, to był e, prezent. Dalej, dalej. E, również wydobyłam od Agnieszki cień z Kiko, to jest taka e, seria pofalowana jak odcisk palca, która wygląda Long Lasting Wet and Dry, e, odcień dwieście jeden, bardzo fajne opakowanie, taki matowy e, plastik. Mam go też dzisiaj na e, całej powiece, bo chciałam wam właśnie zobaczyć, jak będzie z jego trwałością. Bardzo ładny e, kolor, który moim zdaniem świetnie nada się do codziennego makijażu lub kiedy jesteśmy taki niewyspane, a chcemy nadać naszym, e, naszemu spojrzeniu e, świeżości. E, taki cielisto, różowo, e, złoto odbijające światło. Bardzo ciekawy, jestem ciekawa, jak będzie się sprawdzał na e, używany na mokro. Kończę, bo za chwilę mi się pewnie aparat zacznie wyłączać, bo ostatnio mi coś tak robi. Dostałam również ziemię egipską. Jestem po prostu podjarana tym faktem. Mam go, mam też dzisiaj ten produkt na sobie. Mega fajnie mi się z nim pracowało. Bałam się, że jest taki mega e, napigmentowany, ale aplikowałam go tym pędzelkiem z e, Zoevy sto jeden i powiem wam, że no idealnie się tutaj ponabierał. Agnieszka już miała po prostu bardzo długo go, ją, bo to jest ziemia. E, czternaście gram produktu Made in Italy. E, to jest to, ten kolor oryginalny. E, tutaj zużycie e, no jest już widoczne, no ale jak Agnieszka mówiła, że tak długo używała, że no po prostu nie jest w stanie go zużyć. Znudził jej się, ma też teraz inne e, bronzery w opakowaniu, wygląda na mega taki ceglasty i hardkorowy, ale na przykład wygląda po prostu przepięknie. Także jeśli macie ochotę jakiś taki nowy makijaż z tymi wszystkimi nowościami, e, zostawcie kciuki w górę, chętnie taki filmik dla Was nakręcę. Też właśnie pokażę Wam, jak wygląda e, w takim teście na żywo ta ziemia egipska. Ja kiedyś chciałam kupić ten e, kosmetyk, ale cena trzydziestu funtów mnie trochę tak jednak odstraszała, bo nie miałam kogoś, u kogo bym mogła ją pomacać, ale no powiem Wam, że od pierwszego e, użycia efekt dla mnie naprawdę super wow. E, I teraz jeszcze tutaj mamy z boku e, kilka rzeczy e, właśnie w kosmetyczce. E, kilka takich gumek, mam taką jedną żółtą, bardzo lubię, to są akurat z e, H and M-u, są świetne, ponieważ one się nie odgniatają na włosach, włosów nam nie ciągną, także możecie je po prostu zedrzeć z waszego kucyka i nie wyrwie wam to e, połowy włosów, które macie na głowie, także te gumeczki są e, świetne. E, I tutaj jeszcze dwie pomadki. O, jeszcze jedna gumka przeźroczysta. Jedną tam też mam chyba od Agnieszki na, na włosach. Pomadki, dwie pomadki, już wam chcę pokazać pomadki i jeszcze lakiery. Pierwsza pomadka też jest z, z Gossa, sto pięćdziesiąt dziewięć, taki, taka piękna, widzę, że na aparat dobrze pokazuje, śliwka, także na pewno jakimś W filmiku będę je miała na ustach i Wam wtedy powiem, że to jest to. E, oraz pomadka z Topshopu. Nigdy nie miałam żadnych kosmetyków z Topshopu. Często tam chodzę, dziś martwą, ale zawsze wydaje mi się trochę e, za drogie. Innocent, tak się nazywa e, kolor, taki e, brudny. E, róż, który jest przekłamany w aparacie, jest trochę jaśniejszy. Może zrobię swatcha. No jest przekłamany kolor, także na żywo jest bardziej takim brudnym różem niż e, takim typowym różem, że tak powiem. E, o, gdzie lecisz? I została już nam ostatnia e, rzecz, e, czyli garść e, lakierów. E, pierwszy lakier to jest z Serzwit, e, numerek sześć dziewięć dwa dwa jeden, czyli takim powiedziała śliwko, czarny fiolet. Kolejnym lakierem, który Agnieszka mi dała, to jest e, biały lakier z Barry M. Chciałam sobie kupić biały lakier, Agnieszka mówiła, że ma, nie używała, także mi chętnie odda. Ja uwielbiam te lakiery z serii żelowej. Jestem ciekawa tego krycia, ale no, miałam właśnie w planie go kupić. Agnieszka wiedziała, także również mi sprezentowała, bo po prostu u niej leżał. Przepiękny lakier z O P I. Z O P I chyba nie mam żadnego lakieru. Ten nazywa się, czy on się nazywa, czy ma jakiś numer? To jest chyba odcień o numerku N L cztery sześćdziesiąt dwa. Niestety nie wiem, nic tutaj innego nie piszę. To jest właśnie taki odcień, bardzo elegancki odcień taupe z dużą ilością takiego brązu. W aparacie widzę, że znowu jest ciemniejszy niż na żywo, ale bardzo mi się podoba, jestem ciekawa. Czy jestem właśnie ciekawa, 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 jestem pędzelka, o fajny, taki łopatkowaty, a to Ania lubi, bo się wtedy szybko fajnie maluje płytkę. Dwa lakiery jeszcze z Topshopu, także Topshop do próbowania. Matowy lakier w takim odcieniu bardzo intensywnego niebieskiego koloru. On się nazywa, nie wiem jak się nazywa, bo tutaj jest trochę jakby zdarta nazwa, taki mega intensywny niebieski, właśnie w matowym odcieniu. Kiedyś miałam fazę na matowe lakiery, także chętnie sobie też tego spróbuję. Oraz żółty, który dużo fajniej wygląda, bo jest właśnie taki bardziej rozmyty i to jest numerek Keep Me Sweet o takiej nazwie, także tutaj możecie zobaczyć, jaką się ma przy tym z Essie. To jest taki właśnie bardziej rozmyty, kanarkowy, pastelowy, a ten jest taki musztardowo serowy, także jestem mega, mega ciekawa. Też właśnie nie miałam żadnych lakierów z Topshopu. Pędzelek ma standardowy, zobaczymy jak będzie z kryciem, ale odcień myślę, że będzie bardziej pasował właśnie do mojej karnacji niż ten z Essence. I ostatni, który może w końcu okaże się moją idealną czerwienią, a wiecie, że jej poszukuję i mam z tym problem, Essie sześćdziesiąt trzy Too Too Hot. Przepiękny, w aparacie jest dosyć dobrze oddany. Myślę, że będzie fajnie wyglądał do mojej karnacji. To jest taka ciepła czerwień z odrobiną maliny. Tutaj widzę ten mój ulubiony, mega taki szeroki pędzelek. Agnieszka go zużyła w połowie. Mówi, że u niej leży. Mam się włącza ten aparat.
Kolejny lakier, który do mnie powędrował z jej zbiorów, także już nie mogę się doczekać, żebym to wszystko sobie zaczęła używać, rozpakuję to. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Długi, produktów może nie było aż tak dużo, chociaż trochę tego się nazbierało. Następne zakupy, jeśli jakieś będą, to będą to zakupy ubraniowe, bo cały czas mi brakuje kilku rzeczy. Chodzę kupować spodnie, a wracam z kosmetykami, także no brakuje mi trochę ciuchów. Koniecznie dajcie znać, czy film się Wam podobał, czy macie ochotę na recenzję któregoś z konkretnych produktów, czy chcecie zrobić, żebym Wam zrobiła ten właśnie taki makijaż z nowościami, z kolorówki, które mam. Koniecznie zostawcie kciuki w górę, jeśli lubicie haule, a za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Buziaki, trzymajcie się ciepło. Pa, pa.